Siema, tu Wahacz. Zapraszam na test samochodu prawdziwie unikalnego, czyli Jaguara F-Type. Jego unikalność nie wynika tylko z tego, że jest to F-Type po prostu, to już jest wartością samą w sobie, ale też z konfiguracji egzemplarza testowego, ponieważ mamy tutaj kabriolet, V8 5-litrową, 450 koni i wyposażenie opcjonalne za 160 tysięcy, co winduje cenę samochodu, który widzicie, do astronomicznych 754, więc jest czym jeździć, jest o czym opowiadać. Startujemy! Jaguar F-Type jest już prawdziwym rynkowym weteranem, ponieważ pojawił się on w 2012 roku i wtedy śmiało można było zachwycić się jego dynamiczną sylwetką, kipiącą charakterem czy ogromną maską obiecującą konkretne jednostki napędowe. Przez niemal 10 lat od premiery samochód przeszedł dwa liftingi i ten drugi z 2019 roku postrzegać można jako większy w kwestiach wizualnych, ponieważ to właśnie wtedy pionowe światła z przodu zastąpione zostały poziomymi, które nadały frontowi bardziej, powiedzmy, wkurzonego wyrazu twarzy. Obojętnie czy komuś F-Type podobał się przed czy po liftingu bardziej, moim zdaniem jego bryła pozostaje niezmiennie piękna i klasyfikuje go w samochodowej ekstraklasie, a jako kabriolet bez dachu samochód dostaje dodatkowe punkty w dziedzinie egzotyczności. Testowany egzemplarz został solidnie doposażony w obszarze wyglądu i przede wszystkim mówię tutaj o specjalnym matowym lakierze przygotowanym przez tzw. Centrum Doskonałości Jaguara SVO za astronomiczne 50 370 zł. Skromne 4550 zł kosztuje pakiet Black dodający więcej ciemnych akcentów, a 20-calowe felgi obecne w testówce nie wymagają dopłat, ale żeby nie było za tanio, obecne wewnątrz nich tarcze hamulcowe 38 cm z przodu i 37,6 cm z tyłu z czerwonymi zaciskami oznaczają dopłatę w wysokości 18 630 zł. We wnętrzu też stylu nie brakuje, bo chociaż nie jest ono jakieś specjalnie bajeranckie pod kątem kształtów, tylko dominują w nim bardziej proste linie, to czuje się w tym wszystkim pomysł i przywiązanie do detali i bardzo przyjemnie mi się w takim otoczeniu podróżowało, zwłaszcza z czerwonymi skórzanymi akcentami, bo dodają one całości dużo uroku. Najwięcej czerwieni spotkać można na fotelach, które są udanym połączeniem komfortu i sportu. Pod kątem komfortu wymieniłbym ich nie taką dużą miękkość, ale taką, że nie przeszkadza nawet w dłuższych trasach, nie są to zdecydowanie deski. Z kolei aspekt sportowy budowany jest w nich przez solidne wyprofilowanie, no i też wygląd, ponieważ prezentują się moim zdaniem rewelacyjnie z tymi zintegrowanymi zagłówkami. Fotele w 100% wykończone są skórą, znaleźć ją można również na tunelu środkowym, na desce rozdzielczej, a także na drzwiach. Dzieje się tak w egzemplarzu testowym za sprawą pakietu skórzanego rozszerzonego za 12 740 zł. Do samochodu tej klasy moim zdaniem jest on zasadny, ponieważ buduje fajny, luksusowy klimat. Wartym wzmianki rozwiązaniem mechanicznym w kabinie jest wysuwający się moduł z nawiewami środkowymi po uruchomieniu silnika. Nie są one wysunięte cały czas, ponieważ gdy na przykład odpali się priorytet ogrzewania szyb i ich odparowywania, to komputer uznaje, że w takim scenariuszu te nawiewy nie są niezbędne i je chowa. Gdy się ten priorytet wyłączy, tak jak ja to zrobiłem teraz, to znowu się pojawiają. Ostateczną cenę samochodu podałem na początku filmu, a teraz warto, abym dopowiedział, co konkretnie się na nią składa. Testowany egzemplarz jest przedstawicielem bazowej odmiany R-Dynamic, która jednak wyjściowo i tak kosztuje 375 100 zł, ale dostaje się z dwulitrowym silnikiem benzynowym 300 koni, więc wtedy klimat z F-Type'a trochę ulatuje, ale za 220 tysięcy złotych więcej można dorwać już ją z testowaną 5-litrową benzyną V8 z napędem na wszystkie koła. Wydając zatem 595 tysięcy złotych na prezentowany kabriolet, dostaje się dobry poziom wyposażenia, ale jak na cenę samochodu pozostawiający czasami niesmak, bo na przykład konieczność dopłaty 2250 zł za dwustrefową klimatyzację albo 3400 zł za dostęp bezkluczykowy to jest coś, co trudno mi było na początku uwierzyć. Poza tymi elementami z grubsza wszystko, co trzeba, jest w standardzie i dopłacać można głównie za rzeczy, które nadają F-Type'owi bardziej unikalnego charakteru i najdroższy jest wspominany lakier, ale też system audio Meridian Surround kosztuje 23 090 zł, elektryka foteli z ich podgrzewaniem i wentylacją to wydatek 13 160 zł i mógłbym jeszcze tak kilka pozycji wymienić, bo łącznie dodatki w testówce kosztowały 159 800 zł, ale ogólnie nie ma w to w sumie większego sensu w samochodzie tej klasy, bo jego nabywcy i tak raczej nie będą analizować cen poszczególnych opcji, tylko kupią to, na co będą mieli ochotę. Gdyby ktoś jednak nie potrzebował V8 albo opcjonalnych bajerów z egzemplarza testowego, to F-Type'a w nadwoziu coupé można dorwać za około 350 tysięcy złotych i ile by taki samochód kosztował w leasingu operacyjnym, powiem na przykładzie oferty partnera Wahacz TV, czyli firmy Carlease Polska zajmującej się takim finansowaniem. Za parametry kalkulacji przyjmijmy 20% wpłatę własną, czyli 55 611 zł netto, dalej też będę operował już kwotami netto, też czteroletni okres leasingu i wykup końcowy 30%, co daje 83 417 zł i wtedy miesięczna rata wynosi 4406 zł. Suwaki pod swoje preferencje dostroić można klikając w link do oferty, który umieściłem w opisie filmu, a jeśli ktoś myśli o innym modelu, to wchodząc na carleasepolska.pl znajdzie ich sporo dostępnych. 5-litrowa benzyna z F-Type'a to jednostka mająca na co dzień całkiem spokojne usposobienie. Podczas jazdy cały czas da się usłyszeć, że ma się tu do czynienia z konstrukcją nieprzeciętną, zwłaszcza jak na dzisiejsze standardy, ale w brzmieniu tej benzyny nie ma żadnej wulgarności, tylko bardziej dostojny charakter, typowy do luksusowego krążownika nadającego się też w długie trasy i muszę przyznać, że bardzo mi takie podejście przypadło do gustu, bo dosyć trudna do opisania słowami majestatyczność dźwięku, jaką gwarantuje V8, połączona z jego dyskrecją jest optymalna do F-Type'a podczas normalnej jazdy, a jeśli ktoś chciałby trochę tego kota podrażnić, to oferują też tryb dynamiczny, w którym aktywny układ wydechowy przechodzi w tryb bardziej sportowy i wtedy po wciśnięciu gazu słyszy się donośny i piękny ryk, który wciąż pozbawiony jest jakichś hot hatchowych strzałów, ale i tak zwraca uwagę całej okolicy. Usłyszeć to można chociażby podczas sprintu od 0 do setki.
albo od 90 do 140 km na godzinę. Dynamika, jaką gwarantuje F-Type z testowanym silnikiem, jest niesamowita i dla mnie była aż przerażająca przy pierwszym ostrym przyspieszeniu, bo odbierając samochód w Warszawie i jeżdżąc nim najpierw po mieście w trybie normalnym, czułem potencjał układu napędowego, ponieważ oferuje on bardzo dobrą zrywność nawet na niskich obrotach, poniżej 1500 i lekkość przyspieszania, ale komputer tak temperuje pedał gazu, aby czuło się, co potrafi V8, ale też aby jazda nie była rwana ani wymagająca pilnowania się. Tymczasem w trybie dynamicznym F-Type staje się prawdziwą bestią, która brutalnie wciska w fotel, a dzięki napędowi na wszystkie koła takie przyspieszenie odbywa się idealnie płynnie i chociaż wiedziałem, ile koni mechanicznych ma testówka, to wciąż robiło to na mnie ogromne wrażenie i formalnością jest w sumie stwierdzenie, że takie osiągi gwarantują bardziej niż wystarczającą dynamikę do codziennej jazdy w każdych warunkach, a świadomość ogromnego zapasu mocy jest czymś naprawdę przyjemnym. Równie przyjemna jest możliwość zdjęcia dachu, a ponieważ F-Type był pierwszym kabrioletem, jakim dłużej jeździłem, to powiem kilka swoich przemyśleń w tym obszarze i jeszcze wspomnę, że większość ujęć jest przy zamkniętym dachu ze względu na troskę o kamerę, a też różnice w odbiorze nagrań są niewielkie. Wracając do tematu, po pierwsze wrażenia z jazdy bez dachu są dziwne, zwłaszcza w takim aucie, które i tak jest szpanerskie, a gdy nie jest się od innych osób niczym izolowany, to jeszcze bardziej się to odczuwa, ale jakoś się do tego przyzwyczaiłem i stało się to nawet szybciej niż myślałem. Po drugie, naprawdę okej wypada ochrona przed wiatrem, bo nawet jadąc ponad 100 km na godzinę czułem oczywiście go we włosach, ale niespecjalnie bardziej niż gdybym jechał zwykłym autem z opuszczonymi szybami i zdecydowanie nie miałem wrażenia, że chce mi on, jak to się mówi, urwać głowę i ludzie z Jaguara dobrze zaprojektowali konstrukcję samochodu. Po trzecie, w słoneczny dzień słońce pali w głowę tak, że aż czasami prosiłem o chmury, więc lato i kabriolet to nie jest wcale takie idealne połączenie przez cały czas. A po czwarte, takie podsumowujące, jazda bez dachu to naprawdę super frajda. Niekoniecznie w mieście w korkach, ale gdzieś na ładnej drodze czuje się każdy kilometr bardziej niż z dachem nad głową. Procedura składania albo otwierania dachu wymaga jedynie trzymania przełącznika, nie trzeba nic więcej robić, trzeba go trzymać, jeśli się go puści, to tak jak teraz widzicie, całość się blokuje ze względów bezpieczeństwa, ale gdy ten przycisk jest wciśnięty, to bardzo szybko jest dach opuszczany, tak samo szybko jest otwierany. Można to robić podczas jazdy również. Do prędkości 50 km na godzinę jest możliwość robienia tego, co ja właśnie teraz.
Wracając do układu napędowego, to 5-litrowa benzyna połączona może być w F-Type'ie wyłącznie z automatem, który działa bardzo dobrze, to znaczy podczas jazdy w trybie normalnym nie szarpał i był z grubsza niezauważalny i chociaż preferował niższe obroty, to elastyczność silnika, o której już mówiłem, sprawiała, że nie był to żaden problem. Odpowiednia płynność zachowywana była również podczas dynamiczniejszej jazdy i jak dla mnie do takiego krążownika skrzynia nadaje się bardzo dobrze. Negatywną stroną układu napędowego jest oczywiście spalanie, ale też nie ma dramatu w tym obszarze, bo spokojna jazda na zwykłych drogach poza miastem dzięki brakowi konieczności wkręcania silnika na wysokie obroty sprawia, że da się wtedy uzyskać wyniki nawet w okolicach 7,5-8 litrów na setkę. Na ekspresówkach zużycie paliwa rośnie do 9 litrów, a przy prędkościach autostradowych do 10 litrów. Najgorzej jest w mieście, bo wtedy przyspieszać i hamować trzeba już bardziej i w Warszawie samochód zużywał mi minimum 10 litrów przy wieczornej jeździe, a w gęstszym ruchu jakieś 13-17 litrów, ale przy tej cenie auta nie ma co liczyć za bardzo kosztów paliwa, tylko bardziej wypada powiedzieć, że zbiornik mieści w F-Type 70 litrów. Elektroniczne zegary w F-Type'ie mają takie samo oprogramowanie jak w innych modelach z grupy Jaguar Land Rover, ale w przeciwieństwie do na przykład takiego XE, którego testowałem jakiś czas temu, tutaj zdaje się wewnątrz siedzieć zdecydowanie mocniejszy procesor i obsługujący, dzięki czemu przełączanie się pomiędzy kartami jest okupione zdecydowanie mniejszymi opóźnieniami i pozytywnie wpływa to na wrażenie z użytkowania. Jeśli chodzi o funkcjonalność tego zestawu wskaźników, to jest ona ok, można sobie sprawdzać informacje z telefonu, z systemu audio, jest też trochę ustawień. Jest również możliwość wyświetlania mapy przy pomocy jednego z kilku widoków. Nie są one zbyt intuicyjne, jeśli chodzi o dostęp do nich, są trochę zaszyte w menu, no ale biorąc pod uwagę, że dosyć rzadko się te zmiany dokonuje w aranżacji, to nie jest to wielki problem, można sobie wybrać wtedy dowolnie, co będzie z lewej, co będzie z prawej strony, w zależności od tego, jaki widok wybierzemy. Zegarami steruje się z lewej strony kierownicy. Normalnie ten krzyżak służy do obsługi audio, ale po wciśnięciu tego przycisku odpalane jest menu. Brakuje mi tylko tutaj dedykowanego przycisku wstecz, przy pomocy którego szybko można by wrócić do nadrzędnej kategorii. Konieczność przeklikiwania się do góry bywa czasami trochę myląca, ale nie jest to wielki problem. Poza tym obsługa jest ok. Z lewej strony mamy też zmianę źródła dźwięku oraz odbiór, odrzucanie połączeń. Prawa strona poświęcona jest w większości tempomatowi. Można sobie jeszcze z tej strony odpalić grzanie kierownicy. Ekran systemu inforozrywki w testowanym Jaguarze jak na tę klasę samochodów ma zbyt kiepską jakość, szczególnie rozdzielczość jest z nim do poprawy. Nie mamy też tutaj najnowszego oprogramowania znanego z Jaguarów i obecnego chociażby w przytaczanym XE, ale o ile ten pierwszy zarzut to jest taki zarzut przez duże Z, tak z tym drugim faktem nie mam problemów, ponieważ mamy tutaj bardzo logicznie zaprojektowany system, który bardzo szybko też działa. Brakuje mi, żeby na ekranie domowym była mapa wyświetlana, a nie tylko informacje o celu, ale dzięki temu, że na dole są skróty do najważniejszych ustawień, i nie ma żadnej zwłoki w obsłudze tego wszystkiego, no to nie jest to wielki problem i ja pierwszy raz z tym systemem się zetknąłem i szybko połapałem się, co do czego służy. Więc co by nie mówić, przydałoby się temu systemowi odświeżenie, bo nie pasuje on do takiego auta, ale ogólnie daje radę, poza tym ekranem, o którym już wspominałem, i rozdzielczość to już pół biedy, ale czytelność w słońcu jest w niej naprawdę tragiczna, jak zresztą sami widzicie teraz, i jadąc bez dachu czasami po prostu widać tylko białą plamę i dało się to zdecydowanie zrobić lepiej, bo gdy przyłożyłem obok wyświetlacza swój telefon, to z niego, może nie przy idealnym kontraście, ale jednak wszystko mogłem odczytać. Panel klimatyzacji w F-Type jest w większości fizyczny, tylko żeby zmienić kierunek nawiewu, trzeba zagłębiać się do menu ekranowego, a to najważniejsze kwestie, jak chociażby modyfikacja temperatury czy siły nawiewu, one obsługiwane są w większości przy pomocy pokręteł, te pokręty można też wciskać i wtedy odpalać sobie albo wentylację foteli, albo ich podgrzewanie. Jest też kilka dodatkowych fajnych przełączników do innych ustawień. Na tunelu środkowym mamy wybór trybów jazdy, kilka dodatkowych przełączników, na przykład do wysuwania spoilera, i wiek konstrukcji pozytywnie wpływa na przyjazność obsługi, bo nie ma tutaj rzeczy poukrywanych w menu, a jednocześnie po tym wnętrzu w ogóle tego wieku się nie czuje, więc ludzie z Jaguara, projektując je, zrobili kawał dobrej roboty. Maska w F-Type jest dobrze widoczna, ale jest ona też bardzo długa, przez co i tak trzeba się mocniej pilnować. Dodatkowo szyba jest wyraźnie pochylona, przez co pod szybie też do najkrótszych nie należy, więc ten dystans do wyczucia jest jeszcze dłuższy. Frontowa szyba jest też nisko poprowadzona tutaj, więc czasami niektóre sygnalizatory będą wymagały schylenia trochę głowy, aby je dostrzec. Widoczność na boki jest ok, po przekątnej robi się już kiepsko ze względu na konstrukcję dachu, która zajmuje sporo z pola widzenia. Tylna szyba, trochę widać przez nią, co się dzieje za samochodem, ale przez jej niewielkie rozmiary wypada ją traktować jednak trochę w kategoriach symbolicznych. Kamera cofania oferuje całkiem dobrą jakość, ale biorąc pod uwagę cenę samochodu, jednak na przykład szczegółowość obrazu po bokach kadru powinna być wyższa. Za to mamy tutaj dobrą płynność oraz dobrą dynamikę tonalną, więc w tym modelu i tak bardzo to rozwiązanie się przydaje. Do minusów doliczyłbym fakt, że to, co znajduje się po bokach, jest trochę za bardzo rozciągane. Kamerę muszę pochwalić za to, za jakość w nocy, to znaczy nie taką dokładnie jakość, ponieważ obraz z niej jest bardzo zaszumiony, ale jest też wyjątkowo jasny i dzięki temu klarowny. Wymiary samochodu to 447 cm długości i 192 cm szerokości, zatem nie czynią one z F-Type'a drogowego giganta, ale przez bardzo długi przód ma się wrażenie, że podróżuje się samochodem większym niż w rzeczywistości i sugeruje to też jego zwrotność, która jest kiepska.
Dodatkowo kształt nadkoli w lusterkach, choć atrakcyjny dla oka, to jednak sprawia, że dosyć ciężko jest wyczuć przez nie odległości. Testowany Jaguar ma też niski przedni zderzak i jest on daleko od kół, przez co na jakichś ostrzejszych wzniesieniach, np. w garażu podziemnym, wolałem jechać po skosie, aby uniknąć kontaktu z podłożem. Tak samo bardziej uważałem na jakieś progi zwalniające czy krawężniki, a na dokładkę jest jeszcze spalanie, o którym już mówiłem, i biorąc to wszystko pod uwagę, F-Type nie jest autem do codziennego użytkowania gdzieś w mieście. Jego żywiołem są dłuższe trasy, gdzie docenić można najbardziej brak dachu i w takich warunkach jeździło mi się świetnie, chociażby ze względu na układ kierowniczy, który jest bardzo płynny, a jednocześnie czuje się w nim precyzję i chociaż ogólnie samochód nie zachęca do ostrej jazdy po zakrętach, to pokonywanie ich w dobrym, dynamicznym tempie jest już jak najbardziej akceptowalne. Dodatkowo zachowaniem samochodu można sterować w odpowiednim menu, co wpływa również na adaptacyjne zawieszenie i na ustawieniach komfortowych oferuje ono solidny poziom wygody, to znaczy na tyle, na ile pozwalają opony i ogólna niska konstrukcja samochodu, bo F-Type nigdy nie sunie po drodze jak SUV premium, ale dostaje się w nim komfort pozwalający na naprawdę przyjemną, niemęczącą jazdę. Żadnej bardzo długiej podróży nim nie odbyłem, ale przez kilka godzin za kierownicą było ok, więc jako towarzysz na relaksujące przejażdżki, takie aby cieszyć się drogą i widokami, ten samochód nadaje się idealnie. Dekoracyjne oświetlenie we wnętrzu F-Type'a jest dyskretne, podświetlone mamy klamki w drzwiach, a także przestrzeń pod nimi. Na tunelu środkowym mamy rząd LEDowych pasków na tym uchwycie, który się tam znajduje, ale nie jest on skierowany do góry, tylko do dołu, więc rzuca taki bardziej neutralny blask na okolice tego tunelu środkowego. Instrumenty pokładowe, jak również te dekoracyjne dodatki podświetlone zostały na kolor niezmienny, taki trochę niebieski, trochę zielony. W kamerze bardziej wpada on w zieleń, patrząc gołym okiem ja bym bardziej powiedział, że jest on niebieski i nie wiem, czy taki wybór jest optymalny, biorąc pod uwagę charakter samochodu. Już jakaś taka bardziej dystyngowana, powiedzmy, biel by tutaj pasowała. Jeśli chodzi o kompletność podświetlenia, to sterownik lusterek na drzwiach nie doczekał się swojej lampki, ale biorąc pod uwagę to dekoracyjne oświetlenie, i tak go dobrze widać. Przednie pikselowe światła LED w testówce są bardzo smukłe i pasują do też niskiej bryły samochodu. Paski do jazdy dziennej zintegrowane zostały z kierunkowskazami, które są na dodatek dynamiczne. W kierunkach w bocznych lusterkach też mamy diody. Z tyłu utrzymany został spłaszczony kształt lamp. W tej części nadwozia również pojawiają się dynamiczne kierunkowskazy i biorąc to pod uwagę, F-Type prezentuje się tak ostro po zmroku, jakbym oczekiwał, biorąc pod uwagę jego wygląd za dnia, i zarazem tak nowocześnie, jakbym oczekiwał, biorąc pod uwagę jego cenę. F-Type w standardzie oferuje światła LED Premium, a za 8800 zł dokupić można obecne w testówce adaptacyjne pikselowe światła. Oferują one bardzo dobrą moc świecenia, a także precyzję poziomą odcinania stref jasnych od ciemnych. Dostaje się w nich również opcję wycinania pionowego innych samochodów tak, aby nie oślepiać siedzących w nich kierowców, a jednocześnie maksymalizować doświetlanie poboczy, co wyraźnie poprawia bezpieczeństwo podczas jazdy po zmroku.
Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego jest cienki, niezbyt duży oraz obły, więc nie przeszkadza w kieszeni. Wykonany został w większości z przyjemnego materiału. To nie jest plastik, tylko coś takiego bardziej gumowatego. Po 5000 km w ogóle nie widać na tym żadnych ubytków. No jest przyjemny w dotyku, więc to mi się podoba. Podoba mi się też dekoracyjna srebrna wstawka. Mniej podoba mi się sam design tej konstrukcji, ponieważ jak na tak pięknie narysowany samochód jest pilot zbyt moim zdaniem standardowy. Będąc w temacie odblokowywania samochodu, gdy się to zrobi, to można liczyć na całkiem przyjemny, krótki pokaz świetlny z przodu. Pod kątem jakościowym, poza skórą, o której wspominałem, mamy tutaj odpowiednią precyzję wykonania wszelkich elementów, na przykład tych mniejszych. Podłokietniki mnie rozczarowały z kolei, ponieważ są co prawda wykończone też skórą i pod nią jest trochę miękkiego wypełnienia, ale jest ono na tyle takie sprężyste, twarde, że i tak kontakt łokcia z tym elementem nie jest przesadnie przyjemny. W niższych częściach kokpitu tutaj wciąż mamy miękkie materiały, tak samo jak na boczkach tunelu środkowego, na jego wierzchniej części. Jest trochę fortepianowej czerni, ale nie w takiej ilości, żeby jakoś przeszkadzała, ponieważ bardziej zwracają uwagę te bardzo przyjemnie prezentujące się tworzywa o fajnej fakturze, też wszelkie tutaj detale i elementy sterujące dobrze działają. Kabina nie wydaje niepożądanych dźwięków ani podczas naciskania, ale podczas nawet takiego szarpania tego elementu, więc ogólnie można poczuć się tutaj docenionym, ponieważ czuje się też pieniądz, który został zainwestowany w materiały w tym samochodzie. Bagażnik w samochodach tego typu zdecydowanie nie jest kluczowy, ale dla formalności tak warto wspomnieć, ile się w nim mieści. Jest to w kabriolecie 132 litry według VDA albo 233 litry według DIN. Mamy tutaj wysoki próg załadunkowy, niezbyt dużych rozmiarów otwór, a także bardzo, ale to bardzo nieregularne kształty. Podsumowując, F-Type z V8 to samochód, którym no, nie zaskoczę tu pewnie nikogo. Jazda daje ogromną frajdę i poczucie obcowania z motoryzacją na najwyższym poziomie, bo może nie jest on idealnym kompanem na co dzień, zwłaszcza gdzieś do miasta, ale jeśli da mu się kawałek dobrej drogi w ładnym otoczeniu i jeszcze pogody, aby można było zdjąć dach, to można poczuć się w nim naprawdę rewelacyjnie i jest to kolejny przykład zaprzeczający stwierdzeniu, że pieniądze szczęścia nie dają. W paru miejscach widać jest tutaj wiek konstrukcji, ale ogólnie jest to mniej odczuwalne niż się spodziewałem, a też gdy się wyjedzie taką bestią w trasę, przestaje mieć to jakiekolwiek znaczenie. I to wszystko, co przygotowałem o F-Type'ie. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jego test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o carlispolska.pl, a jeśli ktoś nie ma, zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!